Wiadomość od twojego skryby.
Zuchwałość i porywczość młodych ludzi od zawsze drażniły starsze pokolenia. Nie są to przecież wynalazki czasów współczesnych. Już autorzy starożytni zauważali, że młodzieńcze namiętności mają swój czas i swój urok. W oczach Rzymian okres młodości był wyjątkowo długi, a zarazem traktowany jedynie jako etap przejściowy. Młody człowiek nie był już dzieckiem, ale nie był jeszcze w pełni dorosłym i ukształtowanym obywatelem. Ten etap życia budził więc nadzieję i obawy. Widziano w nim źródło odwagi i energii, które jednakowoż równoważyła lekkomyślność. Dlatego właśnie rzymscy myśliciele i prawodawcy starali się nadać młodości wyraźne ramy, określali rozmaite granice wieku, wyznaczali rytuały przejścia i nakładali na młodych szczególne ograniczenia, a zarazem obowiązki, które przecież należało wraz z wiekiem na siebie wziąć. Zapraszam na materiał. Kwestia wieku człowieka od dawna zajmowała zarówno uczonych, jak i prawodawców, bo to właśnie wiek definiował granice odpowiedzialności, zdolność do podejmowania czynności prawnych, warunki uczestniczenia w życiu wspólnoty. Granice wieku nie mogły być zatem ustaleniami przypadkowymi, a ich źródeł należy szukać w obserwacji życia społecznego, biologii i doświadczeniach przeszłych pokoleń. Pytania odnośnie granic wieku życia człowieka stawiali sobie liczni myśliciele, pośród nich Marek Terencjusz Waron, który próbował uporządkować ludzką egzystencję, dzieląc ją na kolejne etapy. Posłuchajcie. Waron uważa, że życie człowieka dzieli się równomiernie na 5 etapów, z których każdy oprócz ostatniego obejmuje 15 lat. W pierwszym etapie aż do 15 roku nazywa się chłopców pueri, ponieważ są czyści, to znaczy niedojrzali. W drugim, aż do 30 roku, określa się ich mianem adolescentes, tak nazwanych od wzrastania. W trzecim, aż do 45 roku życia, mówi się o nich juvenes, młodzieńcy, ponieważ mogą wspierać państwo w sprawach wojskowych. W czwartym, aż do 60 roku nazywa się ich seniores, gdyż dopiero wtedy ciało zaczyna się starzeć. Od tego momentu aż po kres życia następuje piąty etap, w którym znajdują się senes, czyli starcy, tak zwani dlatego, że w tym wieku ciało już w pełni poddaje się starości. System stworzony przez Warona, choć dzielił życie na ładne 15-letnie etapy, był w istocie szalenie nieprecyzyjny, jednak z grubsza dość dobrze oddawał społeczne realia. Każdy wolno urodzony chłopiec nosił przez dzieciństwo togę praetexte, białą szatę udekorowaną purpurową bordiurą i był to wyraźny znak, że nie jest jeszcze chłopiec dorosły. Miał też on na szyi amulet zwany bullą, chroniący go przed złym losem i wpływem złych duchów. Kiedy chłopiec osiągał wiek dojrzewania, zwykle pomiędzy 14 a 17 rokiem życia, ojciec lub opiekun decydował, że młodzieniec może przejść przez ceremonię przywdziania togi virilis.
Ten moment był znakiem symbolicznego zakończenia dzieciństwa. Bulla była zdejmowana i składana bóstwom domowym, larom, a togę praetexte zastępowała całkowicie biała toga virilis. Ten rodzaj odzienia noszono potem podczas co ważniejszych wydarzeń oficjalnych. Mężczyźni traktowali ją, powiedzmy, jak garnitur. Tymczasem sama ceremonia odbywała się najczęściej w domu w obecności członków rodziny, a potem z czasem w sposób bardziej publiczny. Młody mężczyzna szedł z ojcem oraz z bliskimi do centrum miasta, gdzie składano ofiary bogom. Często na dzień przywdziania togi wybierano 17 marca, kiedy to świętowano Liberalia. Przywdzianie nowej togi było oznaką nabycia nowych praw, wolności i obowiązków. Przede wszystkim prawa głosu oraz uczestnictwa w życiu politycznym, a także możliwości zawarcia małżeństwa, za zgodą ojca. Nieodzownym elementem tej zmiany był też społeczny i psychiczny wymiar. Młody mężczyzna od tej chwili uważany był za kogoś, kto może być poważnie traktowany, już nie tylko wewnątrz rodziny, ale także wobec sąsiadów, obywateli czy instytucji. Niektórych ta odpowiedzialność przytłaczała, o czym wspominają nieliczne teksty. Chłopcy pozbawieni bulli, swojej dziecięcej togi, mogli czuć się niejako nadzy i bezbronni, ograbieni ze swoich emblematów i amuletów, zapewniających im boską ochronę. Jednak dla większości młodych mężczyzn ten rytuał stanowił miłe wydarzenie, dlatego też często o nim wspominano. Cyceron przywdział swoją togę w wieku lat 16, a Seneka Młodszy nawiązuje do tego wydarzenia w jednym ze swoich listów. Posłuchajcie. Pamiętasz pewnie, jaką radość odczuwałeś wtedy, gdy zdjąwszy togę chłopięcą wdziałeś szatę męską i zostałeś odprowadzony na forum. Spodziewaj się radości jeszcze większej, kiedy pozbędziesz się rozumu chłopięcego i kiedy w poczet mężów wpisze ciebie filozofia. Do tego czasu bowiem utrzymuje się w nas już nie tylko chłopięcość, lecz co gorsze, dziecięca wprost płochość. Toga virilis nie była jedynym sygnałem wejścia w dorosłość. Równie wyrazistym znakiem tej zmiany był zarost. Póki twarz była gładka, młody człowiek traktowany był jak dziecko, a na pewno nie miał jeszcze powagi godnej dorosłego człowieka. Autorzy starożytni nazywali takiego chłopca imberbus juvenis, czyli bezwłosym młodzieńcem, i kojarzyli go z brakiem odpowiedzialności, z porywczością, z namiętnościami, które dopiero miały zostać okiełznane. Horacy pisał o takich młodych ludziach, że wolą konie i psy, zabawy na polu marsowym i swobodę od opiekuna, ale też, że są podatni na pokusy i błędy. Pojawienie się pierwszej brody było więc momentem przełomowym. Nie golono się od razu. Młodzieńcy nosili tak zwany meszek, a potem coraz gęstszy zarost, który sam w sobie wyznaczał kolejne etapy dojrzewania. Dopiero jego uroczyste zgolenie, zwykle w wieku około 20 lat, było kolejnym symbolicznym rytuałem przechodzenia w dorosłość. Pierwszy zarost często dedykowano właśnie bogom, zanoszono go do świątyni, a tak przynajmniej uczynił Neron, który swoją młodzieńczą bródkę ofiarował kapitolińskiemu Jowiszowi.
Niektórzy czynili z tego wydarzenia część własnej autoprezentacji. Oktawian, późniejszy August, wyjątkowo długo czekał z pierwszym goleniem, aż do 23 roku życia, co budziło pewne kpiące komentarze. Aby zneutralizować swoje młodzieńcze rysy, zestawił potem swój wizerunek z postacią Apollina, boga wiecznie młodego i pozbawionego brody. Potem, już po symbolicznym pozbyciu się pierwszego zarostu, do końca życia pozostał wierny gładko ogolonej twarzy, czyniąc z niej swój znak rozpoznawczy. Jednym z najważniejszych i najbardziej wymagających sprawdzianów młodości była jednak służba wojskowa. W oczach Rzymian dorosłość mężczyzny wiązała się nierozerwalnie z gotowością do obrony wspólnoty. Samo przywdzianie togi virilis to jedno, ale dopiero zdolność chwycenia za broń i stanięcia w szeregu była prawdziwym potwierdzeniem męskości. Obywatel do późnego okresu republikańskiego, który nie służył, był jakby niekompletny. Państwo i wspólnota oczekiwały od niego ofiary z siły, z potu i nierzadko także z życia. Młodzieńców najbardziej ruchliwych, zuchwałych, najmłodszych, ale też często najbiedniejszych po prostu kierowano do oddziałów lekkozbrojnych, zwanych velites. Ich wyposażenie było skromne, ale zadania należały do najtrudniejszych. To oni wybiegali naprzód w roli harcowników, by zaczepiać, nękać przeciwnika oszczepami i zmuszać go do reakcji. Velites zawsze walczyli pod okiem starszych. Za ich plecami stali starsi obywatele, bardziej doświadczeni. Tym samym młodzieńcy byli wystawieni nie tylko na ciosy wroga, ale i na ocenę własnych ojców, wujów czy sąsiadów. Każdy gest odwagi mógł przynieść chwałę, a każda chwila słabości hańbę. Co nas może interesować, to przemyślenia na temat młodych żołnierzy. Już w imperium młodzieńców nadal uważano za najlepszy materiał na wojownika. Wegecjusz pisał, że chłopcy na początku dorosłości łatwiej przyjmują dyscyplinę, nie mają jeszcze utrwalonych nawyków, dlatego łatwo można ich ukształtować. Są posłuszni, bardziej podatni na rozkazy niż starsi rekruci, którzy mają przecież już swoje przyzwyczajenia trudne do przełamania. Zresztą posłuchajcie. Jeśli podążymy za starożytną praktyką, wówczas odpowiednim momentem do zaciągnięcia młodzieńca do służby wojskowej jest czas, gdy ów zaczyna dojrzewać. W tym okresie nauki wszelkiego rodzaju są szybciej przyswajane i trwalsze wyciskają piętno w umyśle. Oprócz tego niezbędna wojskowa zaprawa, bieganie, skakanie musi zostać przezeń osiągnięta, nim jeszcze kończyny staną się nazbyt sztywne w wyniku działania czasu. To jest właśnie działalność, która poparta nieustanną praktyką tworzy użytecznego i dobrego żołnierza. Dawniej, jak podaje Salustiusz, młodzież rzymska tak wcześnie, jak tylko zdolna była nosić broń, była niezwykle surowo szkolona w obozach do wszystkich trudów i wypadków wojennych. Jest bowiem z pewnością lepiej, kiedy żołnierz perfekcyjnie wyćwiczony dochodzi do tego poprzez współzawodnictwo, zanim jeszcze osiągnie wiek odpowiedni do bitwy, niż miałby później zostać upokorzony.
W ten sposób służba wojskowa stawała się ostatnim, najbardziej wymagającym rytuałem przejścia. Chłopiec, który zdjął bullę, włożył nową togę i zgolił pierwszą brodę, ostatecznie stawał się mężczyzną dopiero wtedy, gdy przeszedł przez próbę pola bitwy. Tam w kurzu i krwi młodość znajdowała wreszcie swój kres i rodził się obywatel Rzymu, gotowy nieść ciężar wspólnoty przez kolejne dekady swojego życia. Tak przynajmniej mogłoby się nam wydawać, bo ani służba, ani toga dorosłości nie czyni. Wczesne prawo rzymskie uznawało zwyczajowo 16- czy 17-letniego chłopca za w pełni dorosłego. Jednak wraz z rozwojem państwa, a tym samym podległych mu instytucji, zaczęto patrzeć na młodość nieco inaczej. W II wieku przed naszą erą Rzym był już nie tylko skromną republiką, ale potężnym państwem z ogromnym majątkiem i skomplikowanymi relacjami społecznymi. W takiej rzeczywistości 17-latek, choć zdolny do noszenia brody i broni, wydawał się w oczach starszych zbyt porywczy, zbyt niedoświadczony i zwyczajnie lekkomyślny. Mechanizmy prawne i obyczajowe, które wyrosły z takiego postrzegania młodych, miały dwie funkcje: zabezpieczać niedoświadczonych przed wyzyskiem i chronić państwo przed skutkami zbyt wczesnego powierzania odpowiedzialności ludziom jeszcze psychicznie niedojrzałym. Materializowało się to choćby w akcie Lex Praetoria de Minoribus, a więc ustawie dającej osobom poniżej 25 roku życia możliwość unieważnienia niekorzystnych transakcji, początkowo tylko gdy dochodziło do podstępu, a potem także w sytuacjach mniej oczywistych. Prawo to formalizowało rzymskie przekonanie, że ludzie poniżej 25 roku życia potrzebują parasola ochronnego w sferze prywatnych interesów. Troska o młodych miała swoje przyczyny bardzo praktyczne i bardzo realne. Nie każdy ojciec był tak hojny i wyrozumiały jak choćby Cyceron, który wydatnie wspierał finansowo swojego syna. Wielu młodych ludzi rozpalonych ambicjami albo pragnieniami szukało sposobów na szybkie zdobycie pieniędzy. Czasem oznaczało to kradzież z domowej kasy, co starożytni autorzy, tacy jak choćby Pseudoplutarch, wymieniali jako jedno z najczęstszych przewinień młodzieży, tuż obok hazardu i bukmacherki. Ale gdy zawiodły podchody wobec ojca i zawartości jego pugilaresa, pozostawało sięgnięcie po pożyczki, a lichwiarze chętnie korzystali z niedoświadczenia młodych, oj chętnie. I to właśnie przeciwko takim praktykom wymierzona była rzeczona ustawa. Chroniła naiwnych młodych obywateli przed niekorzystnymi transakcjami, najczęściej pożyczkami właśnie branymi na zbyt wysoki procent, które w konsekwencji prowadzić mogły do rodzinnych tragedii. Niemal równolegle, a więc w pierwszej połowie II wieku przed naszą erą, pojawiły się ograniczenia wiekowe w sferze publicznej. Lex Villia Annalis wprowadziła minimalne progi wiekowe, utrudniając przedwczesne wejście w życie polityczne. Rzymianie starali się jednocześnie chronić i ujarzmić młodość, nie po to, by ją stłumić, ale by przyznać jej odpowiednie miejsce w społeczeństwie. Tak przynajmniej twierdzili ci, którzy to prawo stanowili. Posłuchajcie.
Jeśli chodzi o kwestię dopuszczenia do urzędów, powinniśmy wpisywać mężczyzn na listę ekwitów, gdy mają 18 lat, ponieważ w tym wieku najlepiej można ocenić ich sprawność fizyczną i dojrzałość umysłową. Nie powinniśmy jednak przyjmować ich do Senatu, dopóki nie ukończą 25 lat. Czyż nie jest bowiem haniebne, a wręcz niebezpieczne powierzać sprawy publiczne młodszym, skoro nawet naszych prywatnych spraw nie powierzamy nikomu przed tym wiekiem? Po odbyciu służby jako kwestorzy, edylowie lub trybuni mogą zostać oni pretorami, gdy osiągną 30 rok życia. Starożytni Rzymianie potrafili bardzo precyzyjnie wyznaczać młodości jej czas. Początkowo 17-letni młodzieńcy, noszący już broń i białą togę, uznawani byli za ukształtowanych obywateli, ale z biegiem kolejnych stuleci mężczyźni musieli na tę rzeczywistą dorosłość, a więc i odpowiedzialność, jeszcze trochę poczekać. W praktyce mężczyźni nawet w okolicy 30, a już na pewno przed 25 rokiem życia, byli poddani rozmaitym ograniczeniom prawnym i obyczajowym. Nawet małżeństwo przychodziło później, bo choć dziewczęta wydawano za mąż już w wieku kilkunastu lat, czasem zdecydowanie zbyt wcześnie, nawet jak na standardy starożytne, to mężczyzna miał wchodzić w związek dopiero wtedy, kiedy przeszedł przez próbę młodzieńczej swobody, odbył służbę wojskową i zdobył choćby minimalne doświadczenie publiczne. W rezultacie rzymska młodość była etapem jakby rozciągniętym, jak masło rozsmarowane na zbyt dużej ilości chleba. Nie oznaczało to jednak, że młodzi czuli się więźniami tych ram. Przeciwnie, wielu ówczesnych oskarków korzystało z wolności obyczajowej, podróżowało, studiowało choćby retorykę czy filozofię. Ci biedniejsi szukali przygód w armii albo próbowali szczęścia w hazardzie, albo po prostu dobrze bawili się na polu marsowym. Dopiero z czasem, wraz z małżeństwem i wejściem w pełnię praw, przychodziła chwila poważnego życia, a wtedy dawni młodzieńcy sami stawali się strażnikami porządku i mentorami kolejnych pokoleń. Jest takie powiedzenie, że studia to czas eksperymentów. I Rzymianie faktycznie brali sobie to do serca, wykorzystując wczesne lata 20. na korzystanie z dobroci życia i przejście swego rodzaju życiowego stażu, który Seneka nazywa nawet praktykami, oczywiście w wolnym tłumaczeniu. Posłuchajcie. Bawię się tak, jak na to pozwala mój wiek. Korzystam z prawa dla młodych mężczyzn. Robię to, co mój ojciec robił, gdy był młody. Czy zaprzeczy? Zacząłem w odpowiednim wieku, jak tylko przebrnę przez te normalne, a wręcz niemal obowiązkowe praktyki, wrócę do dobrych obyczajów. Moje materiały powstają dzięki patronom. Dzisiaj serdecznie dziękuję spedytorowi spod znaku Czterech Żyraf, a także Kacprowi. A jeśli Tobie podobają się filmy, które powstają w Skryptorium, to rozważ pozostawienie subskrypcji.